Cześć wszystkim. Dzisiaj zobaczymy kolejną pakę, która przyleciała ze mną z Japonii. Już było tego trochę, więc mamy kolejne rzeczy. <clears throat> Teraz może tak monotematycznie. Niekoniecznie wszystkich to zainteresuje, ale będzie z Nintendo i będzie to taka starsza konsolka Nintendo, ale nie NES i SNES. A zaczniemy może od czegoś takiego. Tak, to na ostatniej miejscówce, gdzie już właściwie wracaliśmy. Wracaliśmy już w zasadzie to w Nagoi. Jeszcze taki ostatni przelot, jakiś po zakupach, prezenty, te sprawy. Kosztowało to 1000 jenów, czyli 27, 26 zł. I właśnie w jednym z Book-Offów znalazłem, właściwie znaleźliśmy <laughs> taki zestaw i nie kupiłem. I nie kupiłem, a to był taki Book-Off, którego mieliśmy już dalej, no, na peryferiach, więc mieliśmy dalej się nie wybierać do niego kolejnym razem, no trudno. Ale tak się złożyło, pierwszy raz widziałem w ogóle coś takiego w Book-Offie, czy w ogóle w jakimkolwiek sklepie z grami. No, trochę zgniecione. Tak się złożyło, że jak byliśmy w kolejnym, to w kolejnym były dwie sztuki. Więc właśnie, dobra, może nie będę tego wyciągał. To jest moduł do Nintendo 64. Tutaj jest jakiś zgnieciony kawałek tej folijki. I do tego mamy taki pałąk. Nie wiem, czy to jest, chyba to jest na ucho do zakładania, no. To się zakłada jakoś tak, jakoś tak. Czy to jest wygięte? Tak miało być. No nic, potem zobaczymy. Jest jakie jest. Chyba powinno być ok w takim stanie. Trudno powiedzieć. <laughs> Trudno powiedzieć, czy to tak ma być. I mamy mikrofon, który się wpina właśnie w ten tutaj cały dynks. O, mamy jeszcze nawet coś takiego, żeby sobie ten mikrofon być może podpiąć. No, trzeba będzie to zobaczyć, chociaż obawiam się, że z pudełka to za często nie będzie wychodziło. Chociaż idzie do mnie niebieskie Nintendo 64, więc kto wie, może kiedyś się zdecyduję, żeby to odpalić. Hello Pikachu. Tak to wygląda tutaj.
Zobaczymy, co jest w środku. Tutaj to pudełko trochę jest zgniecione, nie wiem czemu. To zewnętrzne jest ok, a to jest takie, jakby ktoś na nim usiadł. Nie wiem, może było nieumiejętnie wciskane tutaj do tego głównego pudła. Ale mamy ładną wkładkę. Cartridge też wygląda bardzo ładnie. I w sumie nieużywany. Tutaj tylko jakaś taka jedna ryska na tej folii. Czy to jest nawet nie rysa? Nie, to trochę ryska. A reszta jest właściwie idealnie. Mamy tutaj książeczkę. Mamy tutaj pana Pikachu. Jak to wszystko ustawić. Mamy plakat, sterowanie. Więc ostatecznie właśnie się nawinęło drugim razem, a zdążyłem się wcześniej zorientować, że to w sumie nie są tanie rzeczy. Więc no drugim razem już to wziąłem. Być może trzeba było wziąć też tą drugą sztukę, jak już się trafiła taka okazja, ale akurat tamta miała jakiś brak. Ta teoretycznie też, ale to chyba już nie pamiętam dokładnie. Chyba brakowało gąbeczki takiej żółtej. No ale te gąbeczki są z poliuretanu, one właściwie no, nie ma szans, żeby przetrwały. Jeżeli podejrzewam, że jeżeli ktoś taką ma i ona jest w stanie bardzo dobrym, no to ma jakiś zamiennik dorobiony albo skądś przywieziony, bo to jest niemożliwe, żeby ten materiał poliuretanowy wytrzymał do tej pory. O, tutaj widać właśnie takiej gąbeczki brakuje żółtej Pikaczowej. To jest właśnie Hello Pikachu. Mamy też coś takiego i to jest transfer pack. Tutaj się to tak wygląda, tak się transferuje Pokémony do gierki na Nintendo 64. On też kosztował 1000 jenów, zaboksowany, więc 27 zł. Tutaj mamy tego paka, mamy papiery. Tutaj nawet jest, ale ona jest przyklejona, więc trudno, żeby jej nie było. Taka wkładeczka. No, papiery jak papiery na papierze toaletowym, ale właśnie w bardzo ładnym stanie ten transfer pack. One ogólnie same widziałem, że nie są drogie, bo tak naprawdę oprócz gadżetu to za bardzo to się nikomu nie przydaje. No ale jeżeli ktoś by chciał kiedyś sobie przetransferować Pokémony z z swoich kartridży na konsolach przenośnych, no to wypadałoby właśnie takiego transfer packa posiadać albo pożyczyć przynajmniej na chwilę. No, a że zaboksowany, to pomyślałem, że kurczę, no to w sumie czemu nie? I też tylko raz widziałem zaboksowanego. Luzem były częściej, nawet 500 jenów, 300 jenów chyba nawet. Czasami się zdarzały. I mam jeszcze controller pack. Wziąłem trochę tych gadżetów ze względu na to, że tak jak mówię, no gdzieś tam w paczce z Zen Marketu do mnie podąża statkiem Nintendo 64 japońskie w niebieskim kolorze, Ocean Blue, czy jakkolwiek się to nazywa. Więc taki controller pack to niestety ma zerwane. Nie wiem, czy to było od gry specyficzna naklejka, którą się doklejało, bo to jest, zdaje się, że karta pamięci do gier, które ewentualnie potrafią korzystać, bo później z tego co kojarzę, to było wszystko już pakowane, pamięć była wrzucana na sam cartridge. Powinienem mieć jeszcze, jak już przy tym jesteśmy, jeden gadżet. Nie wiem, czy to już będzie komplet, czy nie. Też szkoda może, że wziąłem tylko jeden. I to jest, wydaje mi się, że to był Rumble Pack, czyli tam wibracja. Było tego mnóstwo, no tak widziałem co najmniej z 10 sztuk w cenach, to jest za 500 jenów, więc pewnie coś koło tych 500 jenów, te 15 zł one kosztowały, ale najczęściej były pozalewane bateriami i tak nie wróżyło to dobrze, więc wybrałem sobie taką jedną, która chyba w ogóle nawet nie była zalana i właściwie no, tylko jedną taką znalazłem w takim dobrym stanie, więc wziąłem. I tak, no w sumie teraz z perspektywy czasu troszkę żałuję, no ale też jakby walizki nie są z gumy i tak ledwo się to wszystko zmieściło, więc pewnie by było to już trudno upchnąć. No a skoro mowa o Nintendo 64, a pokażę Wam może z tego zestawu. Właśnie, bo w jednym właśnie Book Offie, tak ogólnie to jeżeli chodzi o Tokio, Kyoto, Osaka, to tam za bardzo turystycznie wszystko wykupione. Praktycznie nie było kartridży na Nintendo 64. Ale w jednym, chyba to była Nagoya albo Nara, w jednym Book Offie znalazłem całe, całe kosze po prostu kartridży.
Na Nintendo 64 i zobaczcie, one były po 270 jenów. To jest w zasadzie jakieś 7 zł. Więc po 7 zł, z rzadka były droższe, ale ich już nie było wiele. Generalnie właśnie głównie po te 7 zł kartridże. I wziąłem sobie tak, Bombermana jednego, bo tylko chyba jeden był. Wziąłem sobie Donkey Konga 64 i to wziąłem sobie co najmniej dwie sztuki. Jeszcze gdzieś tutaj Donkey Konga? Nie widzę. Nie ma. Wziąłem sobie Diddy Kong Racing, bodajże to jest. Chyba tak. Chyba też była tylko jedna sztuka. Wziąłem sobie Star Wingsy, a te były droższe, 900 jenów, czyli tam 25 zł. No one nie są jakieś strasznie drogie, z tego co widziałem. No ale tylko jedną sztukę widziałem, więc wziąłem, żeby było rozmaiciej. Co tu jeszcze mamy? No na pewno sporo było i wziąłem więcej sztuk. Tu mamy jeszcze i tu mamy jeszcze. Mam jeszcze jeden Donkey Kong 64. Wybrałem takie właśnie niezżółtaczkowane sztuki. Dobra, to chyba na razie tyle. Mario Karty to dwie sztuki na razie. Nie wiem, czy to nie jest Smash Bros. Dużo postaci różnorodnych, ale też pewnie był tylko z jeden. Albo było więcej i skiepściłem, nie biorąc. No ale wszystkie oprócz tego Star Foxa, czy tam Star Wingsa po te 7 zł. Tutaj mamy Pocket Monster Stadium, dwójeczka. Mamy tak. Jeszcze tu chyba widziałem Pocket Monster Stadium, a jest. Pocket Monster Stadium 1. Więc takie dwie, no też 270 jenów. Mamy Nintendo Mario, Nintendo Golf 64. Mamy, co jeszcze mamy? Mario Story, to już troszkę drożej, bo za jakieś tam z 12-13 zł. Mario Story. Custom Robo. Na jakąś konsolę kojarzę, że to jest dość droga gra, ale chyba nie na Nintendo, bo chyba nawet sprawdzałem. Nie jest to jakoś tam kosztowne. Mamy Mario Tennis. Też 270. Custom Robo 500 jenów, czyli 12 zł. Mario Story też 12 zł. A reszta po 7.
Co tu jeszcze mamy? Hey You Pikachu, czyli to co z zestawu, tylko sam cartridge. Też za 7 zł. I co jeszcze? Mamy Mario Party dwójka. Też 7 zł. Mamy Banjo-Kazooie. I nie wiem, czy to jest ten pierwszy. Możliwe, że pierwszy od Rare. To właśnie, kurczę, kultowa giereczka. Szkoda, że jeszcze Furry Bat Fur Day się nie trafiło. No, ale po japońsku też już było średnio. Więc <clears throat> to nawet myślę, że większość tych gier na Nintendo 64 można sobie normalnie ograć. Nie są jakieś strasznie wymagające, poza ewentualnie RPG-ami i no w zasadzie RPG-ami głównie, takimi bardziej ustawionymi na fabularkę. To nie będzie ostatni raz, jak pokazuję Wam te kartridże, bo mam jeszcze cały chyba gdzieś pakiet. I tak, oczywiście mamy Zeldę, Majora Mask i to mamy za 900 jenów, więc 20 jakieś 5 złotych. Mamy The Legend of Zelda i tutaj mamy za 12. I wziąłem jeszcze ze względu na to, że to jest właśnie taki RPG na gridzie turowy, w ogóle taki prekursor tego wszystkiego, jak Final Fantasy Tactics, Ogre Battle 64. Więc to też troszkę drożej, jakieś tam z dwie dyszki, niecałe. I teraz mam drugi pakiet, bo to zdaje się było z innego ceksa, chociaż też jest to ceks. A może tego samego ceksa, trudno powiedzieć. Star Wars Episode 1 Racer. Tutaj mamy Yoshi, coś a la Woolly World z Yoshim. No ten to, o tak, ewidentnie inny ceks, bo tutaj mam nawet ceny po 100 jenów, więc to sobie odłożymy tu. Kolejną Zeldę, też 900 jenów, więc możliwe, że z tego poprzedniego. Tych trochę wziąłem, bo no to jednak jest Zelda. Mamy, co mamy? Mario Party trójka. Już mamy dwójkę i trójkę. Mario Party. No. Albo jakaś przeklejka, kurczę, któraś z kolei. Ten Mario Party trójka 100 jenów, czyli 2,70. Za 100 jenów mamy Wave Racer. No nic takiego, ale no, wypadałoby mieć, bo to jednak jest klasyk. Kolejna Zelda, Majora Mask. Kolejna Legend of Zelda.
I mamy jeszcze coś takiego jak Perfect Dark. To muszę sobie poprawić naklejkę, bo jest troszkę zerwana. Ale to myślę, że się uda doprowadzić do jakiegoś sensownego stanu. No to dość nietypowe, że w tym całym takim Nintendowym tym w końcu się pojawiło coś coś takiego w innym stylu. Zresztą tak samo, gdzieś tutaj zgubiłem, tak samo jak te Star Warsy, no to jednak taka trochę odmianka z tego wszystkiego. Za Perfect Darka chyba 500 jenów, 13 zł to kosztowało. I na koniec jeszcze bym Wam pokazał, tak jak mówię, no to jeszcze nie jest na pewno koniec tych kartridży, bo zdaje się, że jeszcze jest jakiś zestaw, więc pewnie reszta kopii się tam trafi. Może zrobię podsumowanie później, ile których wziąłem. No ale po jakieś 5-7 zł to aż trudno było nie brać. I znalazłem w Bookofach taką ciekawostkę. I to jest w ogóle genialna sprawa, bo można było tam znaleźć różnego rodzaju transformatory zmieniające napięcie ze 110 na 220 i w drugą stronę, albo ze 100 V na 120 V, albo ze 120 na 100 V. No one są, wiadomo, nieprzydatne. Nawet w Japonii myślę, że one są bezużyteczne, chyba że ktoś ma naprawdę konsolę, która bardzo drastycznie reaguje na te zmiany napięcia. No ale w okolicach 100 V, 120 V to w zasadzie wychodzi na to samo, tak samo 220, 230 to jest jeden pies. Z kolei te wersje, które były z 230, ze 100 V, 110 V na 230 też bez sensu i pobrałem tylko takie, które były właśnie w tą drugą stronę, czyli z 230 na 110. Czyli właśnie będzie można sobie popodłączać do konsolek, czy do Segi, czy do PlayStation, czy do czegokolwiek. Będzie można normalnie sobie ją odpalić na takim transformatorze. Tu jest co prawda takie dziwna wtyczka tutaj jest jeszcze japońska, no ale ogólnie ona jest z 230 na 100 V, więc trzeba będzie sobie akurat tę sztukę wymienić. Być może ona jest z jakiś na rynek chiński albo coś takiego. No ale tak czy siak w każdym razie na 110 transformuje i z 230, a właściwie nawet 220-240 V. Tutaj się chwalą, że mają 30 watów. Mam jeszcze taką sztukę, no już urwałem blister, bo za dużo miejsca zajmował. I ten już ma tutaj normalną naszą wtyczkę i też jakieś 35 V amperów, no więc pewnie tych watów będzie ze 30. I jeszcze taki na 30 watów. Mamy jeszcze, no spróbujemy do maszyny do szycia to zastosować. Siostra kupiła taki 100-watowy Ale no mam pewne wątpliwości, bo mniej więcej waży tyle co ten, który się deklaruje, że ma 30 watów i jakoś nie widzę tam tych 100 watów, nawet jakby tam był toroidalny transformator, a nie wygląda, no to i tak nie wycisną z tej wagi zwykłego transformatora 100 watów, no ale no niech im będzie. Nawet tutaj piszą, że made in Japan, więc takie 30-watowe konwertery na 110 z 220-240 idealnie się nadadzą. Trzy sztuki bodajże, chyba nie mam więcej, chyba trzy sztuki udało mi się takich wyszperać, więc myślę, że to będzie rewelacyjny gadżet, zwłaszcza że one były tutaj, no ten kosztował w sumie 25 zł, no ale ten na przykład kosztował tylko złotych jakieś 9 i ten chyba też bardziej koło 9 niż 25. I tak to tyle wygląda, tak to wygląda sprawa z Nintendo 64. Może w następnym odcinku, albo może nie, w następnym odcinku zrobimy znowu jakiś tam miks z czegoś innego, a resztę kartridży w którymś tam później kolejnym. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!